No wiesz, każdy może być raperem, tak? Włączyć beat, włączyć kurwa, puścić freestyle, tak, jest raperem.
Na przykład Young Multi. Young Multi na przykład. No, ale co?
To co z Young Multi?
Na przykład jest raperem, no i co?
No dobrze. I ja mówię, że nie każdy może być raperem.
Uuu, tutaj zły przykład z Young Multi dałeś.
Ale nie mówię, że Young Multi, nie mówię Young Multi, to ty dałeś Young Multi.
To dobrze powiedziałem Young Multiego.
No. To co z nim?
No dlaczego dałeś go jak taki przykład? Bez sensu.
To ty go dałeś jako przykład.
A ja nawet nie wiedziałem, co ty powiesz.
Ty mnie słuchasz? Czy co? Czy masz Aspergera i swój świat?
Ej, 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 proszę, ej, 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 ej. Bez takich.
Ja mówiłem, że każdy może być raperem, tak samo jak seksworkerką, w tym dziwnym sensie, że odpalić OnlyFans i wrzucić kurwa jakieś zdjęcie to nie jest nic trudnego.
No. Może. No, może, bo kto zabroni. O, kurde, nie trafiłem erką.
Ale nie każdy odniesie sukces w czymś takim, bo nie każdy też